Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z y, Don't Starve Pocket Edition Survival z Webberkiem. Mm, czwarty odcinek naszego pięcioodcinkowego maratonu, czyli ten i jeszcze następny. I na dzisiaj koniec. Koniec pewnie będzie też na y, jakiś, w sensie będzie codziennie jeden odcinek, ale na, przez jakiś czas nie będzie już maratoników. Ym, wypadałoby moich przyjaciół zaatakować. Mm, ja by się ktoś zastanawiał, gdzie dzisiaj idziemy, wiem, czego nie zrobiłam. Halo. Chodźcie przyjaciele, bo ja muszę was tutaj y, pokonać. Prawda, ja potrzebuję waszego y, żarcia. I w sumie będąc jeszcze blisko bazy, ja sobie tu wszystko pięknie y, zrobię. Czemu mi serduszko pika pik pik, skoro nic się takiego strasznego nie stało? Odłożę sobie. A pewnie moje życie będzie mi leciało, bo nie mam... O, tu mam. To w sumie, a mam, mogę robić maści lecznicze już, czy... Czy mi się tylko przywidziało? Mogę już robić balsamy. Dobra, to sobie zrobię. Wezmę to. Nie wiem, jak wziąć tylko... A, mam kamienie przy sobie. Dlaczego mam kamienie? Bo muszę zrobić y, młot oczywiście, aby móc rozwalać wszystko. Taki jest opis w każdym bądź razie. Dobra. Przechowam. Brzytwę na razie sobie zostawię. Miałam zrobić popiół. Z czego by tu zrobić popiół? Podziel grupę. Podziel grupę. Podziel grupę. Chyba cztery, no, bo mam dwa, dobra. Wezmę sobie to, odłożę do patyków. To też sobie wezmę, odłożę do patyków. Ktoś powie, że zmarnowałam, trudno, zmarnowałam. Bywa czasem w życiu, trzeba coś zmarnować. Dobra, zapalę to. <clears throat> W sumie będę musiała wziąć te szyszki i je y, ładnie tutaj posadzę, żeby już mieć na przyszłość. Y, podzielę sobie. Podzie- nie podzieliło się, dobra, nieważne. Mam popiół, czy kamień? Mam kamień, odłożyłam, spoko. Spoko, moja foko. Yy, dobra, bierzemy ten kamień i robimy dwie maści lecznicze. Po czym... Teraz dajcie mi chwilę pomyśleć, co muszę zrobić, bo ja już nie pamiętam, co miałam zrobić. Yy, nie zrobiłam tego balsamu, super. Po czym posadzę drewienko, przechowam, dobra. Drewienko będę sadziła tak trochę dalej od bazy, gdzieś tu powinno być spoko, bo ktoś się interesuje, ten wie, że będzie musieli to potem y, spalić, a ja nie chcę, aby spłonęła mi baza, a też nie chcę robić tego gdzieś daleko, w otwartym terenie, bo to też grozi y, podpaleniem, nie żeby coś. Dobra, jeszcze może tam w tą stronę, nie podpalą mi się chyba skrzynki. Y, wiem, misie są w lesie, tak, tak. Mm.
Dobra, sadzimy i ostatnia szyszeczka. Idę na taką, powiedzmy, trochę większą wyprawę, więc mam nadzieję, że za ten czas mi drzewa urosną. Chociaż niczego w tym świecie Don't Starve nie można być pewnym. Te skrzydła są moim zbawieniem. Dziękować, dziękować. Miałam sobie... O, nasiona też nie pogardzę, nie pogardzę. Yy, dobra, zjedzmy tak, uleczę się. Miałam wyjść z domu, a nie mogę się po prostu wygrzebać. Masakracja. Dobra, dodaj mokre paliwo, nie obchodzi mnie, że jest mokre. Gotuję na nim żarełko i lecimy, lecimy z tym koksem, bo nie dolecę do jutra. A co mam zrobić? Moja droga jest dosyć długa, lecimy tu, tu nie pokażę wam gdzie. Lecimy tak, tak cały tu, aż do tego, tego magicznego miejsca zwanego Albercikiem. Przez Magdę tak jest nazywany, jeżeli ktoś... Jezu, a mi ta mapa skacze jakimś cudem. Nie wiem, dobra, lecimy w dół. Kiedyś rozwalę to ognisko przez przypadek, naprawdę. If you happy and you know it, clap, clap. Co zrobiłeś najlepszego? Clap your hand. Tu, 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 tu. Wiem, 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 nie powinnam była śpiewać, ale no po prostu czasem wchodzi za bardzo. A ostatnio oglądam taki słodziutki kanał z króliczkiem. Lenny and the Bunny, coś takiego. Jest przeuroczy, kochany i po prostu najlepszy z wszystkich. No i co? No i bardzo go lubię i oglądam dosyć dużo ostatnio. Oczywiście anglojęzyczny. Wiadomo, trzeba szlifować angielski do matury. Tak, zacząć zbierać wszystko <laughs> muszę. No i tam w jednym z odcinków pani tego króliczka śpiewała właśnie tą piosenkę i... A nie, pomyliłam, to nie w tym. Ostatnio oglądałam, wiem co, kompilację najlepszych TikToków y, True Beauty. I tam y, True Beauty, albo to był głos podstawiony, nie wiem, śpiewa i mopsikowi y, ten, żeby jak coś tam coś, to się ma obrócić. No i się obracał, no. Fajne, fajne. Weszła mi muzyczka. I od razu, nie wiem, czy ktoś z Was ogląda Gamersów, miałam takie samo skojarzenie, jak Młotka zaczęła, jak nagrywali Don't Star... nie Don't Starve'a, Boże. Yy, Co nagrywali razem? Powiedzcie mi, błagam, pomóżcie, bo mój mózg jest zbyt przeciążony. Nagrywali Dead by Daylight, tak? To śpiewali właśnie, Młotka zawisnęła na haku i jeśli wisisz dziś na haku, klaśnij raz. No, a potem Tomek to praktykował przez kilka odcinków i było, jeśli wisisz dziś na haku, klaśnij raz. Po czym on zaczynał straglować, więc ta spacja to było więcej niż raz. Tak. Więc no tak, tyle w temacie. Zawsze się zastanawiam, co one tam dziobią. Ani ziarenka nie ma, ani nic. Ja wiem, że ptaki potrafią jeść nic, tak samo jak ryby w wodzie. Yy, tak dziobią tymi dzióbkami, ciop, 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 i tam nic nie ma, ale one coś tam jedzą, nie? Mój brat mówi, że jedzą glony, no. Yy, nie mnie to komentować i dlaczego mój mózg tak drastycznie spadł?
A, bo przemoczenie, dobra, nie było tematu. Ojej. Czy ja w ogóle wyszłam z jednego biomu chociaż? Bo byście, ja byście, ja by ktoś nie zauważył, no ja próbuję stąd wyjść, ale tak, musiałam mózg trochę podnieść. Aha, przeszłam tylko taki mały kawalątek, no dobra. Ile mi jeszcze brakuje? Dosyć sporo, lecimy. Nasionko, nie pogardzę, nie pogardzę. Wiem, że zbieram wszystko, aż nadmiar mam, ale... Chwila, moment, powiedziałam nadmiar. Takich rzeczy się nie mówi. Nie ma czegoś takiego jak za dużo rzeczy w Don't Starve, naprawdę, uwierzcie mi. Don't Starve to jest gra, w której absolutnie wszystko się przydaje. Swoją drogą, wiem, że się powtarzam, nie wiem, czy to mówiłam na, w tym maratonie, czy w wczorajszym odcinku, mm, że jestem mega, mega podekscytowana na ten Don't Starve New Home i nie mogę się doczekać, aż będę mogła zainstalować i zagrać z siostrą, nagrać dla was nową serię. Ale to pewnie wyjdzie w roku szkolnym gdzieś, więc odcinki też będą się pojawiały tak dosyć rzadziej, no bo wiadomo, każda z nas zaczyna jakby ważny rok w szkole i, i trzeba się przyłożyć. Uff, mój mózg paruje mi, masakra, wcale nie jest gorąco. Nie wiem, dzisiaj jakoś mnie łebek troszeczkę pobolewa, ale to tam na spokojnie damy radę, lecimy, bo... bo... bo co? Chciałam powiedzieć, znowu lecimy na Szczecin, ale nie będę się powtarzać. Macie czerwone dupy, macie czerwone dupy, to się do was nie zbliżam. O nie, mój mózg, błagam, mózgu, nie. Błagam, mózgu, żyj. Lecimy po jakie kwiatki. Bo to się kiepsko dla mnie skończy. Chyba nie powinnam była... O, o. If you're happy and you know it, clap your hands. Wezmę do ręki. Yy, uf, mogę zrobić pochodnie, nie przewidziałam tego do końca. Mm. Broń Boże, żebym żadnego z nich nie uderzyła. O, Holender, nie uderzyłam cię, zostaw mnie. Ja spierdzielam. Chciałam pozbierać trochę kupy, to mi nie dadzą. Trawa. Jest kupa właśnie. Co byś chciał?
Krótszych nie ma, są tylko takie, które mam ubrane.
Mhm, skarpetki?
Chodzi o spodnie.
A spodnie.